Tadadam. Siemaneczko wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku z bunkra złomiarza. <laughs> Ale odcinek nie będzie z bunkra. Jedziemy na złomowisko, poszperamy tu, poszperamy tam. Zobaczycie, jak to wygląda na bieżąco. Myślę, że odcinek będzie bardzo fajny, ciekawy, nie taki jak zawsze, prawie taki jak zawsze, ale inny. <laughs> Zapraszam na odcinek. Już na pierwszym złomowisku, także ostatni rzut oka przed wyjazdem, przed wylotem. <laughs> Na widok, za którym będę tęsknił pewnie ten tydzień, może to trochę dłużej, w sumie chyba z 9 dni. O, już coś widzę. Na pewno komputer samochodowy sobie zabiorę. Na pewno komputer samochodowy sobie zabiorę. Czy coś tu jeszcze? Czy coś tu jeszcze? No powiem tak w tajemnicy, że już jakieś fanty mam odłożone. Zabiorę też sobie trzy odważniki kilogramowe. Przydadzą mi się na półeczkę do wystawki z moimi wagami. Tu na tym placu ciężko, powiem wam, się nagrywa, bo akurat jest tu mocno, mocno ze słońcem i to jest tak wąsko, wąsko i niedużo. Trochę tu, trochę tam i tutaj działa kopara i to wszystko jest spryzmowane na 128 km w górę. <laughs> Wielki Mount Everest, Mount Everest, o, Mount Everest złomowy. Pokażę wam, czy coś tam jeszcze się, czy coś tam się jeszcze kryje w grubym. No tutaj jest tak, albo jest, albo nie ma. W zasadzie to jak na każdym jednym złomowisku. Też taki Mount Everest, Mount Everest drutów, no na zbrojenie. Na zbrojenie tamte jak znalazł, nie? Niektóre proste, niektóre krzywe. Trochę wiatr przeszkadza. Tu zobaczcie <laughs> specjalistów, jak rozbierają miedziuchę. To akurat bardzo prosta, bardzo prosta, bo to nie lakierowana. Zobaczcie, to można rozwinąć. To przecież można wybić. Wirniki to ja bym zabierał w całości, ja bym sobie z nimi poradził. One lubią ogień. <laughs> I one lubią ogień. Ci, co to robią, to wiedzą, o co chodzi. Także myślę, że to z pierwszego złomowca na tyle. No co ja mogę wam pokazać, jak tu nie ma co pokazać, nie? Nawet jakieś ciekawostki. Wanna czy zlew. Zlew jak byłby stary, żeliwny, z taki, wiecie, z oparciem, no to jeszcze bym się na niego skusił. Czasami trafiają się jakieś sygnowane, ale to już jest rzadkość. To już jest rzadkość. To już jest rzadkość, jak już powiedziałem 38 razy. <laughs> No dobra, z tego złomowca byłoby na tyle. A tu taka mała niespodzianka. Pierwszy złomowiec, w zasadzie złomowisko mam zaliczone. No ale zajechałem w to piękne, <laughs> jakże urocze miejsce no, dla wszystkich, chyba dla nas kwidzyniaków przede wszystkim. To jest nasza chluba, największa bardacha. <laughs> Największa bardacha na świecie. Pokażę wam, co tam z tego pierwszego złomowca, to ja, co ja z tego pierwszego złomowca żem wyrwał.
No tylko to co się rzuciło Wam na szorcie. Była tam jeszcze jakaś blacha. Chyba jedną taką mam właśnie z poprzedniego rzutu blach. To jeszcze taka dojechała. Zabrałem te trzy ciężarki, jak mówiłem, na wystawkę. No mają tam półeczkę <laughs> z wagami. Brakuje mi tam ciężarków. Jakieś tam jeden czy dwa mam, ale brakuje mi takiej właśnie serii 5, 2, 1,5 kg. Wziąłem ten komputer samochodowy, bo to oczywiście jak najbardziej na odzysk zawsze warto zabrać. No i otwieracz do browarków, który się dzisiaj z pewnością przyda. Po co jeszcze tutaj zajechałem? No powiem wam, że to jest miejsce, gdzie zawsze warto zajechać za puszką. <laughs> Za puszką. Dawno tego u mnie nie było. Nie pokazuje się to zbyt często. To jest takie miejsce, gdzie podjeżdżają sobie samochodami i piwkują, nie? Piwkują tu puszka, tu puszka, tam puszka, wszędzie te puszki. Samochodami. No samochodami podjeżdżają, rowerami, hulajnogami, czymkolwiek. Zobaczcie, tu kolejna, tutaj kolejna, wkoło tego wielkiego parkingu. Wielki parking jest darmowy, darmowy, można tu przyjechać kamperem nawet czym się chce. No warto obejść zawsze te krzaki, <laughs> te krzaki, tamte krzaki, te skarpy, tamte skarpy, tamte krzaki. Mówię, bo tutaj podjeżdżają sobie, mówię, kamperami nawet, piwkują. Śmietników tutaj brak, co na korzyść nie działa z pewnością na niekorzyść miasta, bo jest brudniej. Jeszcze jakieś puszki? <laughs> Czy jeszcze jakieś puszki? Tam na skarpie widzę, zaraz je zabiorę. No to tyle. A teraz startuję <laughs> na drugie złomowisko. To macie tak w gratisie. Także widzimy się na drugim złomowisku. Oczywiście zawijamy kasiurkę i jedziemy. Mamy mój ulubiony plac numer 2. Zobaczcie, ile przyjechało tych szekli, przęseł, czy jak to się tam nazywa. O, kolejne, kolejne mega, megatony. Tu wczoraj był załadunek. Wczoraj był załadunek. No i zobaczycie tam później na podsumowaniu, co mi się udało stąd wczoraj w zasadzie znaleźć. No bo to był odcinek z Królowej Paczek. Z Królowej Paczek, za którą jeszcze raz ogromnie dziękuję. Czy jest tu jakaś ciekawostka? Czy jest tu jakaś ciekawostka? Widzę chyba kawałek starego, mosiężnego opryskiwacza gdzieś tam, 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 tu, tu, tu. <laughs> Chyba jakiś stary, stary opryskiwacz. Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje. No ale to jest mosiądz, nie? Taki kanisterek mosiężny.
No pomyślimy nad tym. Pomyślimy nad tym. Na razie zabieram. Na razie zabieram. Najwyżej zostawię. Najwyżej zostawię jako ciekawostkę. Kurczę. Jako ciekawostkę. Dobra, muszę jakoś się wykaraskać, bo tu bierzemy w las i nie mogę się teraz wydostać. Wydostałem się, ale już wiem, że go zostawiam. Łatany jakąś dętką smołą. Nie. Może ktoś się skusi inny. Może ktoś się skusi inny, tym bardziej, że to mosiądz. To by było trochę drogo, bo to kilo razy tam chyba 30 zł czy 28, więc sobie odpuszczamy. Ale sitka sobie nie odpuszczamy, nie? Król sitek. <laughs> Król sitek, cholera jasna. Zobaczcie, o, blacha. Kawałek blachy. Kawałek blachy, ale szkoda, że kawałek. Sitko zabiorę, bo potrzebuję. Sitko zabiorę, bo potrzebuję. No co tam nie potrzebuję, jak potrzebuję. Coś tu jeszcze ciekawego? Coś tu jeszcze ciekawego. Coś tu jeszcze ciekawego. Coś tu jeszcze ciekawego. Znowu wierniki, cholera jasna. Znowu wierniki. To był kawałek jakiejś kury, nogi od kury. <laughs> Nie, tylko nogi od kury zostały, cholera jasna. Poszła w rosół. Poszła w rosół. Zobaczcie, ile mosiądzu. Zobaczcie, ile mosiądzu. Zobaczcie. Czyściutki mosiądz. No ja zostawiam. Ja zostawiam, bo zabrać nie mogę. Czy coś tu jeszcze w grubym, co by was zainteresowało? Czy coś tu jeszcze może być, co by was i nas zainteresowało? Ja oczywiście sobie to przelecę jeszcze tak samodzielnie. Samodzielnie. O, znowuż mamy komputer samochodowy. Nie, twardy dysk. Twardy dysk zabierzemy. I jakaś fajna karta. Wow. Też zabierzemy. Płyta główna z komputera też zabierzemy. No to to już zaniosę do samochodu. Tam mi na grubym trochę ucięło nagrywanie. No sorry, taki mamy klimat. Jesteśmy na cienkim. Jesteśmy na cienkim. I tu już mamy, o, tu już mamy fajnego fanta. No, za chwilę to zabiorę. To albo pod znicz, albo pod cukiernicę, jak to różnie nazywają. Znalazłem też fajną apteczkę, ale to za chwilę wam pokażę. Za chwileczkę, jak gdzieś przejadę dalej. Gdzieś po drodze się zatrzymam i po prostu zrobię wam tak, co było na jednym, co było na drugim. A potem zobaczycie, co było wczoraj. Potem zobaczycie, co było wczoraj. Koszyczki. Koszyczki, ale to 3 i 3 różne. <laughs> 3 i 3 różne. Także koszyczki zostawimy. Ja tu zaraz sobie pogrzebię. Tak na spokojnie. O, zobaczcie. Jakiś padelson. Jakiś padelson.
Do ogródka? Sztywny. Sztywny. Sztywny jak znalazł. No, także macie trochę tak, trochę na żywo. Tu coś się rozlało. Ojeju, ojeju. Nie będę w to wchodził, bo potem do auta wsiadam. <laughs> Potem do auta wsiadam. I tak tam wycieraczki całe urąbane. Gumowe, ale urąbane. Coś jeszcze? No jeszcze tam przejdźmy. Jeszcze tam przejdźmy. Blacha. Blacha to dobry materiał. Dobry materiał gdzieś. Ale nie będę namiotu sobie o. Żel. Ice żel lodowy. <laughs> Ktoś się chłodził. Ktoś się chłodził na złomowisku. Coś tu. Patrzcie, jak stare siodło. Tu stare siodło. Stary rower. O. Schneider. Schneider. Trzeba oblukać. Trzeba oblukać zaraz w goglach, co to jest za Schneider. Siodełko. Siodło. No, drutowane. Do cienia. Do cienia. Drutowane, ale taki stary. Ale takie stare, ale drutowane. Dyskwalifikuję jaje. Ktoś pewnie powie, że mógłbym je zabrać. Sztywna jest, gruba. Zabierę, zabierę. Myślę, że ze złomowiska to jest tyle. Ja sobie oczywiście na spokojnie tu jeszcze z godzinę albo pół chociaż pokręcę i to tyle. No także widzimy się za chwilę. No i drugi złomowiec już za mną. To był pierwszy. To widzieliście? A to jest drugi. A to puszki. A to puszki, które posprzątałem tam przy okazji. Jak tam zajeżdżam, zawsze je zbiorę. Mam nadzieję, że taki model odcinka przypadnie Wam do gustu. Nie wiem, jak tu się będzie głos niósł, ale niech tak zostanie. Dobra. To widzieliście na miejscu, czyli płyta główna z komputera. Taka gamingowa, ja bym to powiedział, gamingowa karta rozszerzeń, graficzna, dźwiękowa, muzyczna, czy jakaś tam inna. Twardzioszek <laughs> przyzłomowy, to zawsze warto zabrać. Król podlewaczek, sitek i konewek. Te sitko też zabrałem do łapania syfu z basenu. Naleciało liści z drzewa, nie mam odkurzacza, trzeba sobie jakoś poradzić. Skrzynka to ciekawostka. Zobaczcie, były dwa noże do strugów, hebli do strugów, oba sygnowane. Oba sygnowane. Jeszcze nie potrafię tutaj rozszyfrować na tą chwilę, co to jest, ale coś fajnego, coś starszego, jakiś krzyż, jakieś tam coś jest. To jest ciekawostka pierwsza. <laughs> Ciekawostka druga. Ciekawostka druga, czyli kolejny nóż z sygnaturą. Kolejny nóż z sygnaturą. Fajnie, fajnie, bardzo je lubię, te sygnowane. One trafiają do mojej kolekcji noży do strugów. <laughs> To dziwna kolekcja powstaje. Siekiera, siekiera, Shakira. No widzicie, w jakim to wszystkie stanie przyjeżdża bezpośrednio z złomowiska i z reguły tak zostaje. Czy będzie jakaś punca? Nie wiem, okaże się. Okaże się. Mamy, co tu mamy jeszcze? Klucz rurkowy taki, wiecie, no klucz rurkowy. I trochę, bo goście się zaczynają zjeżdżać.
<laughs> Coś o czymś mówiłem. O skrzynce to powiem za chwilę. Cewka. Cewka zapłonowa to bym obstawiał na żuka. Na żuka Zelmot Made in Poland. No to tak zabrałem w formie bardziej ciekawostki. I jeszcze były dwie cewki. Jeszcze były dwie cewki Made in Poland, ale to ja bym obstawiał na jakiś Romet 6 V, nie? 6 W. Jakiś Romet, Hard, coś takiego, może jakaś WSK. Cewki butelkowe, to wiem, że się tak nazywa. <laughs> Tyle wiem, tyle wiem i były dwie, to je zabrałem. Zabrałem też no, taki odbłyśnik do aparatu. Nie ma wtyczki, także go nie sprawdzę. Nie wiem w ogóle, po co go zabrałem. Też bardziej jako ciekawostkę. Nie ma żarówki, to więc choćbym podłączył wtyczkę, to jej nie sprawdzę. Fuj film. No, wszystkie filmy są fuj. <laughs> Wszystkie filmy są fuj. Co tu jeszcze mam? Co tu jeszcze mam? Nożyce to nie widzieliście. Nożyce do blachy nie widzieliście. To widzieliście, jak ja to mówię, podstawka pod cukiernicę czy jakiegoś znicza. Jedni mówią, że pod cukiernicę, drudzy mówią, że pod znicza. Zabrałem też jakąś tam kłódeczkę. Zabrałem też tą łopatkę, bo mimo iż ma lekko czubek wygięty, to jest z twardego, z twardego metalu, także to się da wyprostować i da się kopać w ogródku. No i skrzynka. Skrzynka z pewnością wojskowa, obstawiam po kolorach, tylko ktoś ją przerobił. Ktoś ją przerobił na co? A ktoś ją przerobił na apteczkę. <laughs> Ktoś ją przerobił na apteczkę, skrzynkę wojskową przerobiona na apteczkę. Mówię, mam nadzieję, że Wam przypadnie do gustu taka forma odcinka, wiecie, złomowisko, podsumowanie, złomowisko, podsumowanie. Mi tak będzie łatwiej, bo od razu będę miał materiał. A jeszcze pokażę Wam, co żem wyciągnął wczoraj, no bo wczoraj jakieś fanty też przyjechały, a chciałbym być na zicher, <laughs> na czysto przed wyjazdem, także chodźcie, zobaczcie, co mam w bunkrze. W bunkrze jest ze mną Tasza, sorry za te piły w oddali, za to wszystko, te takie inne dźwięki różne, <laughs> które słyszycie może przy okazji, nic na to nie poradzę, a muszę to zrobić. Płyta główna z komputera ponownie, trzy paski LCD z telewizora. <laughs> To zawsze warto zabrać. Jakaś karta, jak ja to mówię, rozszerzeń. I taki jak tu dostałem podobny w paczce. Mówiłem, że mam identyczny ze złomowiska? No to mam, nie kłamałem. <laughs> Mam, nie kłamałem. Czosko zgniatacz, mam Boeinga, samolocik, metalowy chyba, jakiś aluminiowy, ale brak mu skrzydła, brak mu kół, ale na półeczkę tutaj fantów złomowych jak najbardziej, jak najbardziej. Mam też gadżet, który zostawiam oczywiście u siebie w swojej kolekcji dziwnych <laughs> i przeróżnych rzeczy. Mam pszczółkę Maję. <laughs> No, tam Gucio w tulipanie czeka sobie na, wiecie na co, nie? <laughs> Na pszczółkę, cholera jasna. Na półeczkę jak najbardziej, brak jej oka, ale kij z tym. Wiertło z płetwą, nie wiem, czy kompletną, czy nie, ale jest kolejne wiertło z płetwą.
Ściągaczki do zawleczek zingerowskich, singerowskich, jak to się tam zwie, jedne takie, jedne siakie, zakrzywione, także jest fajnie, jest fajnie, widzicie, jakie urozmaicenie. Co to był ram? To był ram. Mam trzy takie starego typu, jakby to powiedzieć, wieszaki, starego, nie starego, no ale trzy sztuki, na pewno są trzy sztuki. Nożyczki do drobiu, ale bardzo fajnie tną kable. <laughs> Bardzo teraz fajnie tną kable, sprawdzałem je, ale to pójdzie na pchli targ. Mamy też klucz hakowy 45-50, przynajmniej tak jest na nim tam oznakowane. Kolejne wiertełko do metalu, kolejną kartę tam rozszerzeń, jak ja to nazywam, kolejne wiertełko. No i o dziwo wczoraj też była kłódeczka do kolekcji <laughs> kłódek. No dziwna, dziwna sprawa, powiem wam, dziwna sprawa, zbierać kłódki. Klucz rurkowy taki, wiecie, no dosyć fajnej, <laughs> dosyć fajnej wielkości, dosyć fajnej wielkości. Ten wieszak wspomniany, jeszcze jeden wspomniany wieszak. Klucz taki, zobaczcie, na rurę, nie? Tu rurę można wsadzić, czy jakiego pręta, 46 oczkowy. Fajna sprawa, fajna sprawa. I jeszcze jeden klucz 30. Jeszcze jeden klucz 30. Wiem, że były trzy chyba. Wiem, że chyba były trzy. Scyzoryk. O, scyzoryk jest trochę spiłowany. Jedną ręką. Czy uda się jedną ręką scyzoryka? Uda się. Zobaczcie, no trochę mocno. <laughs> Trochę mocno, ale stary drewniany scyzoryk. Coś tam jeszcze masz? Mam takiego małego imbusika z rączką. Rozmiar nawet mogę wam podać, 3 mm. 3 mm, <laughs> trochę mały, ale jest. I jeszcze 30, 30, 30, 30, dwie trzydziechy, dwie trzydziechy i 40 tam, nie wiem, 6. Także to było wczoraj, a tam to było dzisiaj. No co mogę wam powiedzieć? Wypatrujcie mnie, wypatrujcie mnie, bo być może jeszcze coś tam wleci, zanim Jacek poleci. Być może nie, ale jakimiś shortami z pewnością was tam uraczę. Także co, trzymajcie się, miłego, hej.